Witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku Fotowoltaika i ciekawostki. Taka właśnie instalacja fotowoltaiczna, którą tu porządkujemy i zaczynamy już instalację z tyłu, kolejną dla tego tu klienta. Co mogę Wam powiedzieć? Instalacja dosyć ładnie wyszła, nie powiem, że jakoś idealnie, nie będę się tu chwalić. Przecież ja nie jestem to tego, żeby chwalić i wytykać komuś jakieś tam błędy. E, tak jak każda zwykła instalacja. Staramy się zrobić wszystko ładnie, schludnie, rzetelnie. Wiadomo, nie wszystko zawsze pójdzie po naszej myśli. E, tu na przykład mamy punkt zbiorczy, bo tam w tym pomieszczeniu poniżej, tam gdzie tutaj widzicie te wszystkie kable są i tym podobne sprawy, no to mamy tu wszyściutko, że tak powiem, e, pospuszczane, poprzeciągane, popodłączane, posprawdzane stringi równoległe, stringi nierównoległe. Ogólnie wyszło dosyć ciekawie, nie mogę powiedzieć, że źle. Wiadomo, że zawsze można powiedzieć, że coś mogłoby pójść lepiej. No ale no taki pierwszy rzut oka, to co znajduje się pod spodem i tym podobne sprawy, no to mogę powiedzieć, że no jest ładnie zrobione, schludnie, rzetelnie, a wszystkie M C cztery popodciągane. Tu jeszcze tak naprawdę pod tymi dwoma panelami zostało do popodciągania, tam widzicie, tam delikatnie coś tam sobie wisi. No to zaraz to wszystko sobie tu uporządkujemy. Jeszcze przelecę się, zobaczę tam po górze, czy coś jeszcze nie trzeba zrobić. A tutaj, gdzie mamy te trójkąty, to jeszcze sobie tutaj podokontrowujemy. E, tutaj te szpileczki, te wszystkie, co wystają, e, które trzymają całą konstrukcję na trójkątach na tym daszku. E, na tamtym daszku mamy konstrukcję e, zrobioną na szpilkach dwugwintowych, e, wkręcone w belkę, krokwie, jak to tam woli, jak to nazywa. Tam jeszcze widzę jakieś dwie klemy do wyciągnięcia. No wiadomo, staramy się teraz zamknąć to wszystko, poucinać, co tam tylko się da i tym podobne sprawy. Więc jednym takim, można powiedzieć, słowotokiem można powiedzieć, że dach mamy praktycznie zakończony. Jedyne dwie, które M C cztery nie będę w stanie jakoś poprawić, ale są przyczepione, to są te dwie. Niestety tam trytka trochę słabo doszła. Tutaj mamy podocinane do równego aż do samej góry. Zgadza się, aż do samej góry wszystko porobione. Teraz kolega Miłosz tutaj bierze i czyści rynnę z różnych naszych tu bandetów, co pozostawały. Fajne złudzenie, pomimo tego, że tamta cała, można powiedzieć, konstrukcja jest o centymetr niższa, ta jest wyższa. Tu jest jedenaście, tam jest dziesięć, a okazuje się, że tamta jest wyższa w stosunku do tego. Dwa różne kąty padania, więc to trzeba było uwzględnić. No, Ryzeny będą tutaj dosyć fajnie produkować od wschodu do aż zachodu słońca do osiemnastej. Bardzo dobra produkcja właśnie z tych tutaj paneli, z tego tutaj umiejscowienia. No mi się wydaje, że klient będzie miał bardzo dobre uzyski.
Rzadko się mylę, no ale czasami człowiek może się pomylić w jakiejś tam kwestii już. Idę teraz tam popoprawiać, poweryfikować i pokażę Wam inwerter, jak to tam wyszło. Bo tam jeszcze parę rzeczy mamy też do zrobienia, to Wam pokażę. Moi drodzy, teraz kolejna część z instalacji. E, tutaj mamy wprowadzony kabel w peszlu, zabezpieczony dodatkowo. On sobie idzie tam, tam do rogu i tam w rogu mamy falownik. Tu koledzy wszystko pozabezpieczali i wprowadzili do skrzyneczki. No i ze względu na to, że jeszcze tam sztyca nie jest zrobiona, no to jeszcze tego nie podłączamy i nie uzbrajamy tutaj, żeby jakiś rozłącznik izolacji wrzucić. Więc to na spokojnie. Teraz Wam pokażę mniej więcej ten cały tutaj hipździk. Tam sobie zamontowaliśmy. Oczywiście trochę słabsza jakość, jeszcze został ten kabel do wprowadzenia, a tak to mamy tu w metalowych korytkach powycinane wszystkie kable w peszlach. Pierwszy string, drugi, trzeci, czwarty. Skrzynka już jest uzbrojona, jeżeli chodzi o A C i tym podobne sprawy. I mamy tutaj wszystkie zabezpieczenia, rozłączniki w inwerterze i to tak mniej więcej wygląda. Tam mamy też jeszcze uziemienie też zrobione, więc tak naprawdę to już jest koniec z tej instalacji. Krótki filmik, pokazałem Wam tutaj, jak to wszystko wygląda, co tam zostało zrobione. Jeszcze taki może ostatni rzut tego wszystkiego. Ogólnie mogę powiedzieć, że instalacja sprawnie, zgrabnie przeszła. E, wszystkie jakieś tam, no jeszcze sprawdziliśmy tak naprawdę, czy wszystkie tutaj te szpilki są podokręcane, czyli dwa razy sprawdziliśmy, żeby nic się nie wydarzyło, bo to też trzeba posprawdzać, to jest też bardzo ważne. Sprawdziliśmy jakieś tam mocowania, poprawiliśmy jakieś tam trytki, a podocinałem jeszcze tam profile z chłopakami. No dużo, dużo, dużo takiej roboty. No ale finalny efekt tak naprawdę, no, który został wykonany, no, uważam, że jest na pewno bardzo ciekawym taką motywacją dla innych rolników, którzy myślą o fotowoltaice, o tym, żeby płacić mniej za prąd. No tak jak tutaj ten gospodarz, który naprawdę poważnie myśli o ekologii i o tym, żeby płacić mniej za prąd. Tym bardziej już kolejną instalację budujemy tam na Froniusie i tam będą dwa rodzaje paneli. Tam będą paneliki, moi drodzy, L G-ki, jakieś tam longi też.
Wszystko można, wszystko można. Jeszcze taki ostatni rzut oka na instalację. Tak jest, jeszcze raz mogę powtórzyć. Pierwszy string z tyłu, drugi string od jedenastej, dziesiątej działa. Dwa zrównoleglenia, góra, dół. Dziękuję, po temacie. I to tyle, moi drodzy, z tej instalacji. E, uruchomienie inwertera. E, dopiero kiedy jeszcze tu musimy wykonać jeszcze jedno przyłącze, no ale to dopiero jak skończymy tą drugą instalację fotowoltaiczną, więc no to nie jest koniec, ale no grubo tutaj, tak jak widać, fajnie, ładnie to wyszło. Może być. W większości osób na pewno potwierdzi, że dobrze zrobiona robota to dobrze zrobiona robota. Można powiedzieć, jest spoko. Więc jeżeli film Wam się spodobał, chociaż krótki, jakaś tam treść dla niektórych będzie jakaś przemawiająca, pamiętaj o tym, łapeczka w górę, subskrypcja, komentarzyk, milo, mile widziane jakieś wypowiedzi, jakieś Wasze sugestie. Trzymajcie się cieplutko. Hej.